Piotr Adamek, kosiarka.pl i Piotr Kostka, kierownik serwisu. Dzisiaj pokazujemy,
No jak się dobrać do tych hamulców przede wszystkim, żeby je przeczyścić, przeserwisować lub wymienić szczęki. Na początek trzeba zwolnić cały ten siłownik, żeby ten hamulec się cofnął, rozkręcić tą śrubę, to jest najwygodniej. Zaczynamy od tej śruby 24, ja sobie puściłem w prawo i kręcimy nim tak długo, aż się cały to cofnie i te ramię nam się wysunie do tej pozycji i będzie luźne. Siłownik mamy rozkręcony, go się kręci w prawo po prostu i on w taki sposób. I on nam cofa tutaj ramię. Jak już mamy wystarczająco cofnięte, czyli jest tutaj dużo bliżej, no to dwie siedemnastki rozkręcamy tą śrubę, żeby to po prostu ramię było luźne. Tą śrubę potem wyjmujemy. Też przestrzegam przed takim leniwym wyciąganiem tych hamulców, bo większości operatorów się nie chce tego rozkręcać. Tylko rozkręcają sobie tą śrubkę i czaskają, żeby te ramię wyskoczyło. To się uda, tylko że to się uda 5 razy, potem będzie po gwincie, nie? I znowu trzeba będzie kombinować ze śrubką. To jest taka dość specyficzna śrubka, cieniutka, żeby tu nigdzie nie obcierała. Także lepiej sobie poświęcić troszeczkę czasu i kręcić tędy, żeby ten hamulec zwolnić, niż wybijać na siłę tą śrubę, nie? Ściągamy sobie kapsel. Tu jest takie miejsce, takie jedno wcięcie. A po prostu płaski śrubokręt. O. I sobie ściągamy. Trzeba odgiąć zawleczkę, wyciągnąć ją, no i kluczem odkręcić. No to idzie teraz klucz 41 mm. No i tym razem trzeba już troszeczkę siły użyć. Troszeczkę w początku, żeby puściło, później już jest lepiej. Co? Trzeba odblokować sobie tutaj troszkę. Już będzie prościej. Nakrętka, podkładka, a dalej już ściągaczem. Tu mamy taki ściągacz, zakładamy na każdą szpileczkę po ramieniu.
dla ciekawskich tutaj jest ściągacz, jaki my stosujemy. Jato YT-0602.
No i nakręteczki idą z powrotem. Na ładnych parę obrotów, bo to jednak siłę musi jakąś pokonać. Wypadałoby zrobić.
Mamy pozakładane, powkręcane tak po ładnych parę obrotów, żeby nie wyrwało gwintów. No i teraz z tym stożkiem po prostu w tą dziurkę sobie trzeba trafić. No i wstępnie już zacząć napinać ściągacz, nie? Dobra, i teraz możemy kręcić. Wiadomo, on się będzie naprężał i fajnie jest też tak stukać, nie? Od czasu do czasu, żeby to... No i mamy na dole.
Proszę bardzo.
Dlatego czyścimy.
I tutaj mamy coś, co powinno wyglądać jak klocki hamulcowe, ale nimi nie jest do końca, bo nawet nie widać, gdzie one są. Dlatego tak bardzo istotne jest no co jakiś czas, powiedzmy co 100-150 godzin zdjąć tutaj tą osłonę, zobaczyć, co się dzieje w środku, wyczyścić. No i w sytuacji, gdy na przykład widzimy, że maszyna nam zaczyna objeżdżać, jedna gąsienica zaczyna się zsuwać, no to jest sygnał dla nas, że okładzina klocków hamulcowych się wytarła, no i trzeba je wymienić. Proszę bardzo.
Tak jest. To nie było serwisowane od nowości cały sezon. Także takie są konsekwencje.
Tu mamy 370 godzin nastukanych na tej maszynie.
My mimo wszystko zalecamy regularne czyszczenie tego.
To, że tutaj zbiera się tyle materiału, może też doprowadzać do szybszego zużywania się tych klocków, ponieważ materiał, który się tam gromadzi, powoduje no, wypychanie tej otuliny i wtedy te klocki ścierają się nierównomiernie, co doprowadza do ich szybszego zużycia, gdzie w niektórych miejscach one jeszcze są w całkiem dobrej kondycji, natomiast im bardziej brzegu krawędzi, tym bardziej są zużyte, no i to skutkuje tym, że maszyna się nam zaczyna w pewnym momencie zsuwać, nie trzyma się na skarpie. Ok, popatrzyliśmy sobie w dzisiejszej prezentacji, jak dobrać się do silników hydraulicznych, no i znajdujących się w środku klocków hamulcowych. Dzisiejszym materiałem serwisowym towarzyszyła nam kosiarka gąsienicowa H27 Panther. Mam nadzieję, że ten materiał przyda się dla obecnych i przyszłych operatorów maszyn, do których zakupów serdecznie zapraszamy i pokazów również. Piotr Adamek, kosiarka.pl. Pozdrawiam, do następnego materiału.